Zadłużenie.
No, szczerze mówiąc, jestem trochę zaskoczony. Nie uważam tego długu publicznego za zadłużenie fikcyjne. Ono jest prawdziwe, bo na czym to polega? Rząd sprzedaje, między innymi oprócz zagranicznych pożyczek, które Polska zaciągnęła i które tam spłaca jeszcze te z okresu Gierkowskiego, to nie żadna fikcja, to jest prawda. Rząd sprzedaje papiery skarbowe, obligacje, to znaczy papiery wartościowe, które są zobowiązania takie, że rząd je wykupi i zapłaci procent. No, to nie jest żadna fikcja.
Co pani na to?
Banki się...
Panie redaktorze, ja nie mogę dyskutować, nie jestem ekonomistą, tylko mówię, że do takich wniosków żeśmy w tamtej audycji doszli.
Była kiedyś audycja taka. To może pani ma pani jakieś konkretne pytanie, tak? Czy
Nie no, czy to zadłużenie po prostu nie jest, no, ono nie jest fikcyjne, ono jest oczywiście, tylko czy to forma tego zadłużenia nie jest, da się ekonomicznie jakoś zredukować, bo...
No, są dwie możliwości, albo je spłacić, albo ogłosić niewypłacalność.
społeczeństwo?
Tak, więc
Ale to są nasze środki finansowe, oni pożyczają jakby nasze pieniądze, czyli my się zadłużamy jako społeczeństwo u siebie. Ja bym prosił, żeby to przedyskutować właśnie z panem Szczęsnym Górskim i z paną Dianim Boucher, bo tu jest jakiś, no
proszę pani, to jest
Dobrze, dziękujemy.
dług wewnętrzny na tym polega, że rzeczywiście państwo pożycza od własnych obywateli, tak to się nazywa.
więc właśnie, no.
No tak,
Czyli my od siebie.
ale uprawnionymi, bo Sejm uchwala budżet na przykład na rok 2004 z deficytem 45 miliardów złotych. Rząd musi te 45 miliardów złotych znaleźć, bo inaczej wojsko nie dostanie pieniędzy, urzędnicy nie dostaną pieniędzy, emeryci nie dostaną emerytur, bo zabraknie pieniędzy. W związku z tym rząd sprzedaje, emituje obligacje skarbowe, czyli takie papiery, zobowiązania, że wykupi te obligacje na przykład za 20 lat. No tych akurat nie może sprzedać, to <laughs> nie wierzą, że Polska będzie tak długo istniała, ale roczne powiedzmy, czy dwuletnie.
Tak, także.
I banki, czyli fundusze inwestycyjne kupują takie obligacje, no ale potem domagają się spłaty, więc to żadnej fikcji nie ma. Jest to...
Myślę, że to jest też taki temat odrębny i szeroki, no ale tutaj pytamy się o to, bo kiedyś była taka audycja i z Kanady była pani.
Tak, ale...
Może kolejny telefon, panie redaktorze, bardzo prosimy. Telewizja Trwam, słuchamy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maria Zawsze Dziewica.
I teraz i zawsze.
Mówi Wojciech z Essen.
Witamy. Bardzo proszę.
Ja żyję tutaj w Niemczech już paręnaście lat i chciałbym może tak zaapelować na moich kochanych rodaków, że tutaj w Niemczech w zasadzie problemu ani wielkiej dyskusji na temat Konstytucji Unii Europejskiej nie ma.
Także ja bym chciał zwrócić uwagę, że Polacy byli szczęśliwi, że po prostu w Polsce ten problem istnieje i że my mamy jeszcze szansę być może doprowadzić do tego referendum. I tutaj bym miał takie pytanie i prośbę do pana redaktora o rozwinięcie tego problemu. Jak pan to widzi? Czy jest wielki sens w tej chwili walczyć o to, żeby jednak doszło do tego referendum? Moje zdanie jest tak. To jest, ja widzę w jakimś sensie ratunek po prostu, no dla Polski i dla tej naszej kochanej niepodległości, żebyśmy jej nie utracili. Czy można prosić pana redaktora o troszeczkę rozwinięcie tego problemu?
Referendum nie jest jakimś środkiem, które definitywnie może zapobiec przyjęciu Konstytucji Europejskiej. No, może tylko to odroczyć, może tylko zmodyfikować sam traktat konstytucyjny. Dlaczego w Niemczech nie ma takiej debaty, dlaczego w Polsce jest? No w Niemczech nie ma, dlatego że konstytucja europejska jest pomyślana tak, żeby Francji, Niemcom i jeszcze trzeciemu państwu, na przykład Wielkiej Brytanii, przyznać prawo weta. To jest zapisane, nie expressis verbis, bo tak oczywiście nie można tego zapisać, ale jest zapisane w zasadzie podwójnej większości. Francja, Niemcy i jeszcze trzecie państwo, Wielka Brytania, mają prawo weta. No trudno, żeby było inaczej. Z drugiej strony, tak patrząc na to z niemieckiego punktu widzenia, Niemcy pokrywają 25% budżetu Unii Europejskiej, to jest wpłata niemiecka.
Punktu widzenia.
Cały czas są płatnikiem netto, więc trudno wymagać od Niemiec, żeby godziły się na sytuację, kiedy mogą być przegłosowywane na przykład przez Cypr, Portugalię, Polskę i tak dalej. No przecież jasno, nikt się na to nie zgodzi.
Czyli silniejszy dyktuje warunki.
Dopóki Niemcy nie zostaną zmuszone do tego, to się nigdy na to nie zgodzą. I dlatego są bardzo stanowcze, żeby to prawo weta utrzymać. Owszem, państwa głosujące w Radzie Europejskiej, która składa się z szefów państw lub rządów, i w Radzie Ministrów, która się składa z ministrów delegowanych przez rządy, w każdym razie ma się składać, mogą przeforsowywać na zasadzie większości głosów różne ustawy europejskie, czy rozporządzenia europejskie, czy decyzje europejskie, bo tak konstytucja to nazywa, ale, i to jest ta zasada pierwszej większości, zasada drugiej większości mówi owszem, dobrze, tak, ale każde z państw może zażądać sprawdzenia, czy decyzja, czy ta większość, która głosowała za konkretnym rozwiązaniem, reprezentuje zarazem 60% ludności Unii Europejskiej. Otóż bez Francji, bez Niemiec i jeszcze trzeciego państwa takiej reprezentacji nie ma, dlatego mówię o prawie weta.
Weta.
I wydaje się, że no to tłumaczy upór Francji, upór Niemiec.
No i powiedzmy sobie rezerwę brytyjską czy włoską wobec tego pomysłu. W każdym państwie, a zwłaszcza w takim, które ma tyle już czynników państwotwórczych, takich imperialnych powiedzmy sobie, jak Unia Europejska, musi być jakiś suweren. No nie może być tak, że będzie tam panowała anarchia. Każde państwo będzie na własną rękę decydowało. Ktoś musi mieć ostatnie słowo i te trzy duże państwa chcą mieć po prostu ostatnie słowo. Z punktu widzenia Polski to jest oczywiście niekorzystne, no ale dlatego naturalnie, naturalnie, naturalnie.
I będą te państwa bronić swojej pozycji, tego słowa ostatniego. Mamy rozmowy, kolejny telefon odbierzmy. Bardzo proszę, telewizja Trwam, słuchamy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica.
Teraz zawsze witamy serdecznie kogo?
Adam z podlubelskiej wsi.
Pan Adam.
Witam ojca, pana Stanisława Michalkiewicza. Miałem przyjemność kiedyś, może pan przypomina sobie, w Elizówce przy jednośladach.
A, bardzo mi miło.
Pana, tak. I bardzo panu dziękuję za artykuły w naszej Polsce na ostatniej stronie, ale do rzeczy. Myślę, że zagrożeniem takim jest no, niewidzialnym, jak to pan właśnie stwierdził, że kulturowe, bo ludzie dopiero odczuwają, jak to się mówi potocznie, przez żołądek do serca, a ludzie jakby obecnie to jest zagrożenie, że jak po kieszeni odczują, czy bronią bardziej suwerenności tego żołądka niż, a tu właśnie wynika zagrożenie kulturowe, czyli systemowe, przyjęcie konstytucji, na czym to ma polegać, a ludzie raczej rozumują poprzez kieszeń. No może nie wszyscy, ale i tutaj widzę takie no, niebezpieczeństwo no, wobec no, dla Kościoła też, no, my stanowimy, bo to nie tylko chodzi o hierarchiczne, ale chodzi o zagubienie się w tej pseudoideologii, bo to nie wiadomo właśnie ku czemu to zmierza, a właściwie to wiadomo, skoro ma te pokłady te masońskie i ono raczej kieruje się ku walce no, z Kościołem i dlatego myślę, że o to jest najgorsze. Niczym Sybir, niczym knut, ile no, duch zatruty i to jest dopiero ból, może być ból. Tylko ono się przekłada, ludzie rozumują poprzez żołądek. Jak zacznie coś drożeć, no to wyniki. No i co do, właśnie mnie to dziwi trochę tak postawa no, opiniotwórcza, czy może kreowanie takie, że Platforma Obywatelska jakieś tam punkty myśli. No przecież w sumie to jest to samo, co Unia Wolności. Ono się nie różni, tak samo jak na plus wyniki w sondażach pana prezydenta, a pana premiera. No przecież to jest ta sama opcja, w to samo idzie, tylko to pozorowanie jest niby Ten sam kierunek. No, może to tyle. Dziękuję.
Dziękuję panie Adamie. Bardzo proszę.
No, pan ma rację, że większość ludzi ma taką skłonność do postrzegania, że tak powiem, procesów politycznych w ogóle wszystkich poprzez ekonomiczny wymiar. To nic złego, bo rzeczywiście taki związek przyczynowy istnieje. Ja bym tylko uczulał na to, że właściwie również i poziom życia, również i poziom gospodarki bardzo zależy, chociaż może na pierwszy rzut oka ta zależność nie jest taka oczywista, bardzo zależy od dominujących idei. Idee mają konsekwencje. Jeżeli, no, dlaczegoż by komunizm się nie udał? Właśnie nie udał się ekonomicznie, przecież nikt Związku Sowieckiego nie zawojował, tylko on upadł pod ciężarem własnych błędów właśnie ideologicznych. Właśnie ideologicznych, nie dając ludziom wolności gospodarczej, po prostu no, nie wytrzymał konkurencji z resztą świata. No i Reagan wreszcie Związek Radziecki zazbroił i tak się to skończyło. Także warto ten związek przyczynowy między ideami a poziomem życia i w ogóle stopniem rozwoju gospodarczego zauważyć.
Widzieć.
I dlatego znaczy nie tylko dlatego, bo w końcu ludzie nie, <laughs> jak to mówi Pismo Święte, nie samym chlebem człowiek żyje, prawda? Człowiek musi jeszcze mieć też jakąś, tak, jakąś ideę musi mieć, no i spójrzmy,
Wartości. Idea. Idea się może kojarzy nam tak troszeczkę, no ale wartości, no idea przewodnia życia.
no idea przewodnia, no chociaż na przykład no, chce być zbawiony, prawda? Chce osiągnąć Królestwo Niebieskie, taką ma ideę, no chce osiągnąć szczęście wieczne.
Szczęśliwy na ziemi.
Inni powiedzmy, no nie wiem, chcą zrobić karierę. To różne mają ludzie idee, jedna jest lepsza, druga gorsza. I z tego punktu widzenia warto spojrzeć na Unię Europejską. Jaki Unia Europejska ma ideał?
No właśnie, to pytanie chciałem może zostawiłem na drugą część, żebyśmy przypatrzyli się na sedno, na przyczyny, bo my teraz skutki dotykamy, prawda?
No, proszę bardzo.
Skutki do nas dochodzą, pytamy się, jaki będzie drugi dzień maja. No jaki ten dzień będzie, prawda? No 1 maja, no to, no nie wiem, ja sobie nie wyobrażam tego, jak to... No świat będzie istniał, to wiemy, jeżeli Pan Bóg pozwoli.
Myślę, proszę księdza, myślę, że zwyczajny. Miłosz napisał taki wiersz, że nawet koniec świata to niczym szczególnym się nie przynajmniej na początku, niczym szczególnym się nie zaznaczy, wszystko będzie tak jak było, a to właśnie już wejdziemy w koniec świata.
Koniec świata, no ale Biblia mówi, że będą bardzo... No to miłość.
Pewnie będzie tak, pewnie będzie to narastało, tak.
Tak, autorzy natchnieni na pewno patrzą tutaj głębiej i my jesteśmy ludźmi też Pisma Świętego. Panie doktorze, rozmawiam z naszymi telewidzami, więc okazja szczególna. Bardzo proszę, słuchamy. Telewizja Trwam. Wiem, że ktoś był. Halo, proszę bardzo.
Halo?
Tak, słuchamy pana.
Szczęść Boże!
Szczęść Boże.
Ja chciałbym, żeby pan redaktor trochę odświeżył pamięć słuchaczom, jak i telewidzom, telewizji Trwam, odnośnie zadłużenia ekipy Gierka.
To jest bardzo ciekawe. Zresztą społeczeństwo jest już trochę, powiedzmy, zmęczone, ale niezależnie od tego, skąd te ogromne zadłużenia się wzięły. Która ta ekipa spowodowała właśnie to całe nieszczęście. Bóg zapłać.
Dziękuję panu bardzo. Szkoda, że imienia żeśmy nie poznali. Halo?
Halo?
Jakie pan...
Ja podałem imię Henryk z Zabrza.
Pan Henryk Zabrza. No, ja myślę, że tu już ruszamy Gierka.
Ja sobie muszę najpierw <laughs> odtworzyć pamięć, odświeżyć.
Jak to było?
No było tak, że rzeczywiście Polska wtedy pożyczyła za granicą około, jeśli dobrze pamiętam, 20 miliardów dolarów. Rachunek był taki, że Polska pożyczy te pieniądze, zbuduje, zmodernizuje przemysł i towarami produkowanymi przez ten przemysł będzie spłacała ten dług zagraniczny. Założenie było może i teoretycznie poprawne, tyle tylko, że te towary, Polska z oszczędności kupiła technologię nie pierwszej świeżości, w związku z tym potem na te towary nie było już popytu poza obozem socjalistycznym i w rezultacie no, nie można było spłacać. Edward Gierek, czy ekipa Edwarda Gierka na spłacenie długów zaciągała kolejne pożyczki, coraz wyżej oprocentowane. Dochodziło do tego, że nawet krótkoterminowe kredyty były zaciągane na 20% przy 4% wzroście gospodarczym rocznym, także było, no, widać było, czym to się musi skończyć. W rezultacie narastania należności odsetkowych dług wzrósł do 40 miliardów dolarów. Został zredukowany na początku lat 90. Takim negocjatorem z ramienia Polskiego Ministerstwa Finansów był pan minister Krowicki, jeśli dobrze pamiętam, czy Krowacki, jakoś tak się nazywał. I jeszcze tak, dwa były, no nie zupełnie, dlatego że częściowo tylko.
To, co mówił pan Wałęsa, prezydent, że uciąłem.
Polska w tej chwili jest zadłużona, jeśli chodzi o dług zagraniczny, w dwóch takich grupach banków, w tak zwanym klubie londyńskim i klubie paryskim. Klub londyński skupia banki komercyjne, które po prostu Polsce pożyczały, rządowi polskiemu. Natomiast klub paryski skupia banki, które Polsce pożyczały, mając gwarancję własnych rządów, że Polska te długi odda. Do klubu paryskiego jeszcze do niedawna wchodziła Brazylia, ale teraz już Brazylię Polska spłaciła. W związku z tym poza Austrią to wszystkie państwa, wszystkie te państwa tworzące, że tak powiem w skrócie, klub paryski są naszymi sojusznikami w Sojuszu Atlantyckim. Co Na przykład mnie skłania do takiego pomysłu, żeby wykorzystać może nasze dobre stosunki obecne ze Stanami Zjednoczonymi i w ramach, że tak powiem, różnych przysług politycznych, które Polska Stanom Zjednoczonym wyświadcza, żeby Stany Zjednoczone wykonały pod naszym adresem taki przyjazny gest w postaci zgody na militarną konwersję tego zadłużenia w klubie paryskim. Chodzi o to, żeby Polska...
Odrobiła to w wojskowy sposób, tak?
Tak, ponieważ jesteśmy wszyscy sojusznikami w jednym sojuszu, no to Polska za te pieniądze, które ma oddawać, zobowiązałaby się, że przeznaczy je na modernizację własnej armii, która no, jest w bardzo ważnym miejscu obszaru kontrolowanego przez NATO.
A to by służyło też całości NATO. No bo...
Oczywiście, że tak. No właśnie to jest argument. No i wydaje mi się, że warto się schylić po te pieniądze, warto, żeby polska dyplomacja o coś takiego zabiegała.
No ale pytanie, czy właśnie o to zabiega, czy to nie jest tylko...
O ile wiadomo nie, o ile wiadomo nie, ale szkoda, bo no, to nic złego by się nie stało. Cokolwiek by się nie wydarzy, to zawsze dobrze jest mieć na własnym terytorium armię z prawdziwego zdarzenia, która słucha rozkazów rządu polskiego, jaki on by nie był, to zawsze jest to rząd polski.
Tak. Kolejny telefon w naszych rozmowach. Bardzo proszę, telewizja Trwam, słuchamy.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica.
No, teraz i zawsze.
Mówi Michał z Nadrenii Westfalii.
Witam, panie Michale
Witam ojca Janusza oraz pana redaktora Michalkiewicza.
Witam.
Kiewicza, tak jest.
Tak słucham pana redaktora, to mi się tak wydaje, że pan jest po prostu jakby tam pan się pogodził z tym, że Polska utraci swoją niepodległość, bo to wynika z tego, co szykuje ta Unia już, a jeszcze Polska jeszcze nie jest, a już szykuje tą utratę niepodległości, wysuwa różne po prostu dyktaty. No i według mnie jest to coś gorszego nawet niż to, co żeśmy przeżyli ze Związkiem Radzieckim. Ja już mam tych 50 parę lat i żyłem w tamtym ustroju i wiem, jak to było. A tu co się szykuje, to dla narodu polskiego, dla przyszłości jest jeszcze wręcz coś gorszego. I ja myślę, że to nie należy się godzić z tym, tylko myślmy, w jaki sposób po prostu zapobiec temu, żeby jak najszybciej zmobilizować naród polski i wycofać się z tego niekorzystnego układu, bo to jest po prostu jednostronny dyktat.
No ale właśnie, tylko czy jest możliwość, panie Michale?
No o to chodzi, jest, wydaje mi się, że jest.
Szukamy.
Dlaczego nie?
Jak pan, to niech pan powie teraz.
Naród został oszukany. Przecież przed głosowaniem była propaganda w jedną stronę i propaganda była nieprawdziwa, na nieprawdziwych faktach. Trzeba było po prostu naród też informować o tym, jak żyje się w innych państwach poza strukturami Unii Europejskiej. A jak można to rozbudowywać państwo i przyszłość narodu, kiedy się ogranicza produkcję w różnych gałęziach, ogranicza się produkcję rolną, przetwórstwo, nie dopuszcza się
To nie.
Nie będzie swobodnego przepływu w znalezieniu pracy na ileś tam lat. No to jakże w takim układzie? To należy wobec tego, myślę, że należy przeprowadzić jeszcze raz referendum ogólnokrajowe i wypowiedzieć, niech ma wreszcie cały naród wypowie się, bo to była fałszywa propaganda.
Tak, ale w tym układzie, panie Michale, kochany, nikt nie ogłosi takiego referendum z władz, z rządu.
Proszę, tak. Proszę pana, zgodnie z konstytucją polską referendum ogłasza albo Sejm, albo prezydent za zgodą Senatu. W tej chwili nie ma możliwości ani jednej, ani drugiej, więc niezależnie od tego, co ja na ten temat myślę, czy ja się zgadzam, czy ja się nie zgadzam, no trudno powiedzieć, że ja się zgadzam. Ja dopóki nie zapadła decyzja w referendum, jeździłem po Polsce i namawiałem, żeby głosować przeciwko. Skoro się to nie udało, no to nic teraz nie mogę poradzić. Zresztą nie po to tu zostałem <laughs> zaproszony, żeby obmyślać sposoby jakieś, których zresztą nie widzę w tej chwili. No trudno, żebym coś wymyślił, tak.
Tak, no powiem pan szczerze po prostu.
Natomiast tutaj ksiądz pytał mnie o to, co się może wydarzyć i ja według swojej najlepszej wiedzy i intuicji na te pytania odpowiadałem. Proszę pana, jeszcze jedno powiem. No, w polityce fakt to jest tak jak w religii dogmat. No, fakt miał miejsce i nic na to poradzić nie możemy. Być może, że w najbliższej czy w dalszej przyszłości wystąpią jakieś inne fakty, które będą bardziej nam odpowiadały. No i być może, że powinni, znaczy nie być może, tylko powinniśmy na rzecz wystąpienia tych faktów pracować. Powinniśmy mieć jakieś wyobrażenie, jakie one powinny być i co właściwie, do czego zmierzamy, czego chcemy, bo to jest bardzo ważne. Natomiast ja omawiam sytuację obecną. A sytuacja obecna jest taka, że no, nic nas chyba nie uchroni przed 1 majem tego roku.
Bo tak, no i o tym właśnie mówimy, bo był taki wicherek nadziei dla tych, którzy nie chcą się pogodzić z myślą wejścia Polski do Unii Europejskiej, że wtedy jak był ten taki blok, prawda, w Sejmie, że i tam Platforma, i inne tam partie powiedziały, że jeżeli tak, to nie ustąpimy, nie możemy ustąpić, że wtedy, no, powiedzmy, zróbmy referendum, prawda? Większość sejmowa się zbierze, no i przegłosuje ten, a teraz tak, ale tego nie ma, no i takie są no był taki moment takiego pewnego, a może jednak, a może coś się obudzi.
No ale nie ma takiej większości. Tak. Być może, gdyby pojawiła się, być może, że kiedy po wyborach pojawi się inna większość sejmowa, to być może, że takie referendum zarządzi. Ważne jest, żeby no, w międzyczasie nie weszła w życie Konstytucja Unii Europejskiej, dlatego że ona przewiduje, ona przewiduje procedurę wychodzenia jakiegoś państwa wypowiadania członkostwa w Unii Europejskiej.
Po co Sejm wtedy?
Owszem, przewiduje, ale to jest bardzo skomplikowana procedura i dosyć długo trwa. Więc wtedy byłoby nam trudniej chyba niż teraz, bo teraz jeszcze dopóki konstytucji unijnej nie ma, to no, z Unii można wystąpić na zasadzie zgodnej z ogólnym prawem traktatowym. To znaczy w przypadku traktatu wielostronnego no, wymagałoby to też akceptacji wszystkich państw, które ratyfikowały przystąpienie Polski do traktatu akcesyjnego. Naprawdę <laughs> sprawy zaszły dosyć daleko. To nie jest taka prosta rzecz wypowiedzieć układ międzynarodowy, zwłaszcza kiedy temu układowi towarzyszą pewne zobowiązania natury finansowej. Natury finansowej.
W Akropolu przecież polały się łzy, nie tylko szczęścia, ale...
No więc tak, i to już przestają być żarty, bo to nie jest tak, że te zobowiązania natury finansowej są fikcyjne, tak jak i dług publiczny nie jest fikcyjny. To jest wszystko naprawdę.
Panie redaktorze, ta część rozmów jest już dobiega końca. Zapraszamy słuchaczy, telewidzów do Radia Maryja po 21:30. Tam się pojawią takie pytania, ile potrwa, czy ile będzie istnieć jeszcze Unia Europejska. To pytanie zadamy, może teraz nie odpowiadamy. I drugie fundamenty, żebyśmy wiedzieli, żeby no coś zwalczać, czy powiedzmy pewnym procesom się przeciwstawiać, musimy wiedzieć, jaka jest ich geneza. Więc zaczniemy tak, po 21:30 w Radiu Maryja.
No to prawda, ma ksiądz rację.
Tymczasem dziękuję bardzo serdecznie panu redaktorowi Stanisławowi Michalkiewiczowi.
Dziękuję.